Czy wy widzicie to co samo, co ja? Przepiękne mecze nas czekają, wspaniałe emocje, nieprawdopodobne wieczory. Dzisiaj na temat Ligi Mistrzów analiza meczów, które nas czekają. Mecze Chelsea, Bayern, Lyon, Juventus, Real Madrid, Manchester City, Napoli, FC Barcelona. Kto zwycięży, kto wygra, kto tak naprawdę ośmieszy się w tych rozgrywkach. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Zrobimy sobie typy na ten mecz. Ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Muszę powiedzieć, że ja Ligę Mistrzów uwielbiam, jest to super sprawa, świetna sprawa. Nie ma tu kombinowania, każdy gra na maksa, każdy gra po prostu tak o najwyższe cele. Fajnie zobaczyć tak naprawdę rozgrywki pomiędzy różnymi drużynami z różnych krajów, tak, no bo to się rzadko praktycznie zdarza, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, no ile razy można oglądać dominację PSG w lidze francuskiej, tak, to jest jakby jedna sprawa. Albo na przykład Bayern Monachium, który gromi przeciwników w Bundeslidze. Fajne są te mecze, ale te mecze są nieprawdopodobne, co to nas czeka. A więc tak, dzisiaj mamy mecz Chelsea kontra Bayern, Napoli kontra FC Barcelona, Lyon kontra Juventus i Real Madrid kontra Manchester City. Oczywiście, jeżeli ja wytypuję jakiś mecz, no to się ośmieszę, tak, bo to jest Liga Mistrzów, to jest po prostu nieprzewidywalne. Ośmieszę się oczywiście, bo pewnie jakiś mecz tutaj na pewno źle wytypuję. Natomiast postaram się oczywiście przedstawić swoje typy, chociaż mówię tak, jak mnie ktoś potem rozliczy z tego, a ty powiedziałeś, że oni wygrają, a oni dostali sromotnie przegrali. To wszystko zależy, tak też zależy po prostu od formy dyspozycji drużyny w danym momencie. Zacznijmy sobie od Chelsea kontra Bayern Monachium. Na przykład Bayern Monachium ostatnio zwyciężył ledwo, ledwo praktycznie z ostatnią drużyną z Bundesligi. To może świadczyć o tym, że praktycznie Chelsea zagra, znaczy Bayern Monachium zagra wzorowo, jeśli chodzi o ten mecz Ligi Mistrzów. Z kolei tutaj drużyna Lamparda też jest w bardzo dobrej dyspozycji, jeśli chodzi o Chelsea, tak? Chelsea ostatnio po prostu mocno zwyciężyło też z przeciwnikami. Także tutaj jestem sam ciekaw tego spotkania. Mimo wszystko bym postawił na remis, tak? Mimo bym wszystko postawił na remis, jeśli chodzi o Chelsea kontra Bayern. Gdyby to była Chelsea nie Lamparda, to może bym się zastanawiał. Napoli kontra FC Barcelona, to od razu wam powiem zwycięstwo Napoli. I wiem, ojej, co ty mówisz po prostu, bezbożniku i tak dalej, jak może Napoli zwyciężyć? Słyszałem też opinie komentatorów, tak, ekspertów piłkarskich, dziennikarzy. Wszyscy mówią tak, no ale Barcelona nawet jak jest osłabiona, to i tak Barcelona jest w bardzo dobrej dyspozycji. Ostatnio Messi zdobył 4 gole w lidze, świetna forma, także nawet słaba Barcelona i tak jest mocna na Napoli, pokona Napoli. Rzeczywiście zgadzam się, natomiast to jest mój typ, tak? Mój typ jest taki, że Napoli zwycięży z Barceloną.
Napoli wiele ma tak naprawdę do ugrania, do wygrania podczas tego meczu. To jest mecz praktycznie w ramach Ligi Mistrzów bardzo ważny. Barcelona targana jest licznymi po prostu problemami. To, że Messi ostatnio zwyciężył, to może mieć zniżkę w następnym meczu, a więc w tym meczu z Napoli. Moim zdaniem Napoli zwycięży z Barceloną. Wiem, że tu się narażam i tak dalej, tylko ja mówię, przedstawiam jakby typy na mecz, tak? To nie przedstawiam, że Barcelona jest gorsza, że Napoli jest lepsze. Przedstawiam typy na mecz po prostu. Jeśli chodzi o Napoli, oni mają wiele tak naprawdę do zyskania. Wielu piłkarzy kończy się kontrakt, chcą się zaprezentować z dobrej strony. Są głodni sukcesu. Gattuso beznadziejnie prowadzi praktycznie ten <laughs> Napoli, ale Gattuso nie miał takich wielkich sukcesów, tak, jeśli chodzi o osiągnięcia. Tak samo prowadził Milan, a wcześniej pozostałe drużyny, które bez większych sukcesów. Natomiast piłkarze są na tyle dojrzali w tej drużynie, że rzeczywiście pociągną ten mecz. Barcelona targana z licznymi konfliktami, tak? Konflikt Messiego z dyrektorem sportowym. Co prawda nie przełożyło się to, bo Messi na przykład w ostatnim meczu zdobył 4 gole, tak? Natomiast trzeba zobaczyć też na rangę przeciwnika. Nie można tutaj porównywać właśnie ostatniej drużyny, z którą gra Barcelona, do Napoli. Poza tym kwestia tutaj niepewna, jeśli chodzi o Bartomeu, afera hejterska. To wszystko wpłynie na sytuację, tak? No i też wielu zawodników, którzy są praktycznie no, zawodnikami u progu czy końca kariery piłkarskiej, więc wiele tam należy dokonać wzmocnień. Moim zdaniem zwycięstwo Napoli, tak? Napoli. I tutaj bukmacherzy raczej stawiają na zwycięstwo Barcelony, tak? Tylko to też jest jakby takie stwierdzenie, tak, bo Barcelona to nazywa się Barcelona, to od razu musi zwyciężyć. Nie do końca tak funkcjonuje. Dobra, potem mamy Lyon kontra Juventus. To jest świetny mecz. Tu muszę powiedzieć, że Juventus teoretycznie wydaje się mocniejszą drużyną, ale Lyon jest naprawdę stawia mocne warunki, też warunki fizyczne, kondycyjne, będzie bardzo dobrą drużyną, jeśli chodzi o Juventus. Wydaje mi się, że Juventus może się pogubić w swojej taktyce po prostu w założeniach. Maurizio Sarri będzie chciał śrubować rekordy Cristiano Ronaldo, będzie praktycznie mecz układał się pod kątem Cristiano Ronaldo, będą piłki grane na Cristiano Ronaldo. Natomiast Lyon to też jest mocna drużyna. Zresztą drużyny francuskie są bardzo niewygodne, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. Ja uważam, że ostatecznie Juventus powinien zwyciężyć tej konfrontacji, natomiast Lyon w tym meczu, no, postawiłem tak, Juventus 2-1, jeśli chodzi o Lyon. Aha, jeszcze Napoli kontra Barcelona, jakie zwycięstwo? No albo może być wysoki wynik bramkowy, może być wiele bramek, 3-2 na przykład, Napoli zwycięży, albo też może być zwycięstwo 2-1 dla Napoli, tak bym obstawiał. Dobra, i potem mamy Real Madryt kontra Manchester City. No tutaj też jest świetne tak naprawdę spotkanie. Ja muszę powiedzieć, że jestem sam ciekaw, tak, jak to się zakończy, bo z jednej strony mamy filozofię Pepa Guardioli, jeśli chodzi o budowanie drużyny, z drugiej strony mamy filozofię Zidana, jeśli chodzi o budowanie drużyny. Ja bym nie powiedział, że czy jeden jest lepszy po prostu, czy drugi jest gorszy, tak? Każdy ma inną filozofię, każdy jest praktycznie skuteczny. Ale doświadczenie przemawia tak naprawdę Zidanem. Zidane ostatnio zdobył 3 razy Ligę Mistrzów z Realem Madryt. Zidane potrafi świetnie budować tą drużynę.
Manchester City ma te problemy, jeśli chodzi właśnie o rozpad praktycznie tej drużyny, tak, no bo wiemy, że nie będą mogli grać przez 2 lata w Lidze Mistrzów. I pytanie jest też takie, czy to podziała na nich motywująco, czy też demotywująco. Ostatnio Manchester City zwyciężył w lidze, no ale właśnie, czy będzie im się chciało grać, rzeczywiście zwyciężać, jeśli chodzi o tą Ligę Mistrzów, czy na przykład odpuszczą, bo stwierdzą, a to nie ma i tak sensu, praktycznie za pół roku odejdziemy, bo przecież Manchester City nie będzie grał. Też kwestia tego, jakie ma nastawienie tutaj Pep Guardiola. Ostatnio słyszałem taki wywiad praktycznie Pepa Guardioli, że jeśli mi nie zwolnią, to zostaje, tak? Czyli tutaj wszystko zależy od władz, no pewnie od szejków, tak? Od władz praktycznie Manchesteru City, czy go zwolnią, czy też nie. Natomiast on chce zostać. Wydaje mi się, że on nie zostanie. On tylko tak mówi po prostu. Oczywiście musi w ten sposób powiedzieć do dziennikarzy, do mediów. No ale co to taki trener praktycznie z tej najwyższej półki, tak Pep Guardiola będzie przez 2 lata patrzył, jak Liga Mistrzów przechodzi mu koło nosa. Moim zdaniem on po prostu nie zostanie. Poza tym pojawią się nowe, ciekawe propozycje objęcia stanowiska trenera, także Real Madryt kontra Manchester City, nie wiem, też bym postawił na remis 2-2, 1-1. W Realu Madryt dużo zawodników także takich, którzy po prostu mają świetną dyspozycję, na przykład Marcelo, jak on jest w dobrej dyspozycji, naprawdę po prostu czaruje. Także no, Real Madryt też jest świetnie wygląda, jeśli chodzi o tutaj w sensie w ramach Ligi Mistrzów, tak to oni bardzo dobrze grają pod wodzą Zidana. Nie wiem, czy Zidane ich specjalnie przygotowuje pod Ligę Mistrzów. Natomiast mimo wszystko ja bym postawił na zwycięstwo Realu Madryt, tak, gdybym miał w tej konfrontacji właśnie z Manchesterem City. Aczkolwiek, no mówię, no to nie jest zaporowe, tak? Trudno jest przewidzieć praktycznie mecze Ligi Mistrzów, to jest bardzo ciężkie. Natomiast to są świetne spotkania, absolutnie świetne, genialne praktycznie spotkania, tak? Chelsea kontra Bayern, Napoli kontra Barcelona. Szkoda, że tak naprawdę wszystkie te mecze lecą praktycznie w tym samym czasie, tak? Lyon kontra Juventus i Real Madryt kontra Manchester City. Wydaje mi się, że dużo tutaj napracuje się Juventus Turyn, tak? Że pokona Lyon, ale naprawdę będą musieli się po prostu sporo namęczyć, bo Lyon gra piłkę bardzo szybką, agresywną, będą wychodzić z kontrami, także Wojtek Szczęsny, jeżeli będzie grał w tym meczu, naprawdę będzie miał tutaj sporo pracy, tak? Będzie musiał się po prostu sporo napocić. Też jest takie pytanie, jak na przykład tutaj ci zawodnicy Juventusu wyjdą po tym koronawirusie, tak, co te mecze ostatnio zostały odwołane, czy nie będzie jakiś tutaj jakiś bagaż mentalny, tak, jakiś stres po prostu w tych zawodnikach. No ale zobaczymy, tak, ale zobaczymy rzeczywiście. Także tak wyglądają te zestawienia. Który mecz najciekawszy jest spośród tych meczów, które ja bym mógł rekomendować? Na pewno najciekawszy tutaj są mecze, w którym grają Polacy, tak, no to jest Bayern, to jest Napoli, Juventus, tak. Natomiast jeśli chodzi o najciekawsze w tym pierwszym dniu, Chelsea kontra Bayern i Napoli kontra FC Barcelona, no ja nie powiem tutaj jakby obiektywnie, bo może nie jestem jakimś wielkim fanem Bayernu, natomiast dużo nagrywam film na temat Roberta Lewandowskiego i Bayernu Monachium. Ten wydaje mi się ciekawe to po prostu spotkanie, z tego względu, że tutaj jak wygląda Chelsea Londyn na tle właśnie Bayernu Monachium, tak? Bayern Monachium, który też nie jest najsilniejszy w tym sezonie.
To wydaje mi się, że bardzo, bardzo ciekawe spotkanie, chociaż większość będzie mówiła, że Barcelona. Natomiast jeśli chodzi o jutrzejszy mecz, to Real Madrid kontra Manchester City. To jest świetny praktycznie mecz. Uważam, że tutaj ten mecz warto po prostu obejrzeć. Jeśli chodzi o te spotkania, no nieprawdopodobne rozgrywki, mecze, które nas czekają. Będziemy się emocjonować, będziemy praktycznie oglądać te mecze. Napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, na jakieś mecze stawiacie, kto według Was wygra, zwycięży, ale mówię, to jest jedna wielka loteria, bo to mogą być zaskoczenia. Zwłaszcza Manchester City, on często robi tutaj niespodzianki, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. Potrafią przegrywać ze słabeuszami, albo potrafią po prostu zwyciężać bardzo wysoko po 3-0, czy też po 5-0. Tam dużo jest kwestia też mentalu. Nie wiem jak to... Dużo jest takich teraz czynników pozabojskowych, które mogą wpłynąć na kwestię zawodników, na ich mental, podejście podczas meczu. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, zostawcie suba.